Dzisiaj jest dla mnie bardzo ekscytujący dzień, ponieważ spędzimy dzisiaj sobie razem moje ulubione Halloween. Jak wiecie, kocham Halloween, a w tym roku spędzam je sama w Poznaniu, dlatego pokażę Wam i spędzimy ten dzień razem. Ale oczywiście najpierw praca <laughs> i montowanie filmików, abyście mieli co oglądać, bo trochę się spóźniłam. Patrzcie, jakim jestem uczynnym sąsiadem. <laughs> Wiecie, że właśnie wybiegłam z domu do Lidla, żeby kupić cukierki, bo wbiegła banda dzieci i zabrała mi wszystkie cukierki, jakie zostawiłam. Mam nadzieję, że teraz starczy cukierków. <laughs> W ogóle jak wracałam do mieszkania, to zaczepiły mnie jakieś cute dzieci, jakaś trójka dzieci i zapytali się, czy dam im cukierka, bo widzieli, że niosę ze sobą 3 torby. I powiedziałam, że pewnie i dałam im trochę cukierków. Kocham Halloween, naprawdę. Ale zanim zaczniemy ogarnianie mojej prywatnej halloweenowej imprezy, zapraszam na tour po chacie. Tu mamy gotowe cukierki dla dzieciaków i płatki halloweenowe. Na biureczku mamy czarne kwiatki, cukierki, dynka i kościotrupa. Tutaj wszystko tak pięknie wygląda. Mamy lampeczki, świecznik, świeczulka tam się pali, dynka oczywiście. Tu kolejne dwa świeczniki, pełno pajęczyny i dynie. Ja uważam, że jest tutaj mega halloweenowo. Kupiłam w tym roku to coś, to jest w ogóle rewelacyjne. To smoothie. Czad! Jeszcze nie zdecydowałam, z czego będę piła to smoothie. <laughs> Chyba z tego. Czas na owocki. Owocki pokrojone. Zrozumiałam, że jednak taktyka na czekanie na dzieciaki nie działa, więc idę jednak znowu to powiesić i zanieść tam cukierki. Patrzcie, jak to czadowo wygląda. Tu mamy żelki i takie słodkie Oreo, coś tam. W ogóle sorry, ale w tle gra to już małe. Mamy ten pyszny napoik, owocki, jakieś cukierki, chipsiki. I tu nam się robi jeszcze zupeczka chińska. Oczywiście tego wszystkiego nie zjem, ale z drugiej strony mam w planach siedzieć całą noc, więc who cares. Biorę zupę i idziemy oglądać Według Grzmoty Małe. Tylko jeszcze zgasimy światło, żeby było fajnie. Patrzcie, jak tu jest fajnie.
Miałam oglądać halloweenowe filmy, ale dochodzę do wniosku, że Wodogrzmoty to jest to, co totalnie potrzebuję obejrzeć, plus wpasowuje się trochę w klimat Halloween. Stwierdziłam, że trochę przedłużymy tego vloga o jeszcze jeden dzień. Nikt chyba nic nie wziął. Ej, jest mi naprawdę przykro. Ja wczoraj pobiegłam do sklepu, żeby mieć całą misę cukierków. Nikt się nie poczęstował. Znaczy może ktoś się poczęstował, ale myślałam, że będzie pusto. Albo chociaż połowy nie będzie. Ze względu, że cały dzień leżałam, to stwierdziłam, że coś zrobię i posprzątałam, o nie widać, ale posprzątałam mój pokoik, tak zwany składzik, żeby było tu jakieś przejście i żeby to w miarę okej wyglądało. Nie wygląda to jak super porządek, ale zaufajcie mi, że jest. Idę dalej oglądać Wodogrzmoty. <laughs> Mniam, mniam. <laughs> Ja powinnam dostać zakaz oglądania końcówki Wodogrzmotów małych. Bo zawsze się kończy tak samo. Ja już nie wiem, czy ja się śmieję, czy ja płaczę. Ja lecę spać, bo to już jest moja pora do spania. Dziękuję wam pięknie za oglądanie tego vloga. Kocham was i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.